Cześć, z tej strony Flash, administrator e, naszego kochanego serwera. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować mody. No dobra, w związku z tym powinniśmy zacząć od wejścia na stronę thekolonia kropka p l i przekierować się albo na zakładkę mody, albo kliknąć ten link, który się tutaj znajduje. No dobra, no to klikamy. E, I tak, przede wszystkim będziemy potrzebować Fabrica. Fabric to jest taki mod loader, który pozwoli nam w ogóle na to, żeby mody działały. No dobrze, no to można pobrać Universal Jar, ale ja polecam właśnie to Download for Windows, bo to nam egzeka i wtedy nie potrzebujemy Javy. No dobra, odpalamy e, i wtedy pokażę wam się takie okienko. My serw- nas serwer nie interesuje, nas interesuje klient. Wybieramy wersję jeden dwadzieścia jeden. Loader version e, wyższa niż e, czternaście coś, czyli najlepiej po prostu najnowszą, jaką możecie. I tutaj od razu zobaczycie taką ścieżkę. Ona się potem przyda, możecie sobie zapamiętać. E, no i w te, na tej ścieżce przede wszystkim musi być zainstalowany Minecraft, tak? E, jak wejdziecie sobie w launcher Minecrafta, e, no to właśnie to wam potem utworzy tam profil. Ja już ten profil posiadam. Jak widzicie, tutaj jest zresztą ta opcja. Oj, przepraszam. Eee, więc ja nie będę w tej chwili tego instalować. Natomiast jak klikniecie install, e, powinno wam się za- zrobić coś takiego. Ja nawet zmieniłem sobie nazwę na The Kolonia Avatar, jak widzicie, więc można się trochę tym pobawić. No, e, przede wszystkim e, też zamknąć launcher, jak to robicie. Jak będzie otwarty, to nie zadziała. E, w sumie kliknę, żeby wam pokazać, jak to wygląda. O, widzicie? Wszystko zadziałało. Nawet tutaj macie, możecie już od razu otworzyć folder mods. Eee, no to ja to zamknę. No i właśnie ja otworzyłem już to. Jeżeli zapomnieliście tego zrobić, to możecie w launcher wyszukać po prostu procent appdata procent. E, wiele osób pewnie z was to zna. E, będąc tutaj, wchodzimy w folder kropka minecraft i tutaj zjeżdżamy do foldera mody i przerzucamy tutaj zawartość paczki, którą możemy pobrać na thekolonia kropka p l slash mody. Więc e, klikając ten link wejdziecie na Dropboxa, e, no i wtedy po prostu pobieracie. Dla was to pewnie będzie wyglądać inaczej niż e, to moje, ponieważ ja jakby e, jestem aktualnie zalogowany. No ale po pobraniu paczki e, powinna wam się od razu wyświetlić e, w folderze pobrane i wtedy możecie albo wyodrębnić pliki do foldera mob, mods, <laughs> e, albo po prostu wypakować tutaj i przekleić je wszystkie e, też do foldera mods. Wtedy tylko włączamy Minecraft i wchodzimy na serwer. Dziękuję bardzo.